Cześć, nie wiem, jakie będzie przywitanie, ale pokażę, jak zainstalować jakieś gry za darmo. Wchodzimy sobie w ten, to co się tam gry instaluje. Ja mam sklep Playa, wy albo macie też sklep Playa, albo App Store. No i szukamy jakichś gier, oczywiście w kategorii płatne. <clears throat> Wybieramy sobie. Ja już przed odcinkiem sobie wybrałem i to będzie Jakoś tak to się czyta. No i ten. Chwila, niech ja to znajdę. Nie tu. Dobra, ale jak już wybierzemy sobie, jak wybierzemy grę, no to wchodzimy w przeglądarkę. Nie wiem, czy to na innym tym działa, bo ja mam Androida. I tak. Ten. Wpisujemy happymod.com. I szukamy. Klika. I tutaj, jak już to mamy, to ten. Klikamy o to. Trzeba poczekać.
Jak to się zainstaluje, no to wchodzimy w pobrane pliki. I ten. Wchodzimy w to. H, A, P, P, Y, M, O, D, minus. Tam jest jakaś wersja, później po tej wersji jest .apk. I wchodzimy w ten plik. Klikamy w to po prostu. I klikamy zainstaluj. Ja już mam to zainstalowane. Wcześniej to instalowałem. Klikamy otwórz. Albo gotowe. I wchodzimy w tą aplikację. I tutaj wpisujemy grę, którą byśmy chcieli mieć za darmo, którą znaleźliśmy na sklepie Play. No i teraz tak. I dobra, teraz tak. Wpisujemy nazwę gry, którą znaleźliśmy na sklep Playu, ale jest płatna i chcemy ją mieć za darmo. I szukamy jej. Jak jej nie mam, to ten. Jak jej nie ma, no to oznacza, że nie ma jej tutaj na Happy Modzie. I musimy inną wybrać.
No i ten. Jak już mamy tą grę, no to sobie w nią klikamy. Ja też to zaraz zrobię. Szukamy gry. Jak znajdziemy, to klikamy w nią. I później tak. Mamy tutaj, na początku jesteśmy w zakładce mody. I tutaj o, można sobie do tej gry mody, a jak klikniemy w zakładkę ten, w <clears throat> zakładkę oryginalny, który jest tu, no to oryginalną grę, bez żadnych modów będziemy mogli pobrać. <clears throat> Ale ja zwykle to pobieram mody, no i po prostu klikamy pobierz albo ściągnij, albo pobierz APK. A tutaj o szybsze pobieranie, no to kolejną przeglądarkę będzie trzeba zainstalować. I to się robi tak. Ja kliknę szybsze pobieranie, bo ja mam tą inną, drugą przeglądarkę, ale tam jest tak samo. I ten, czekamy aż nas przeniesie, albo instalujemy i klikamy ściągnij. I albo się wyświetli reklama, albo się nie wyświetli. I ten. To mi bardzo długo potrwa, więc po prostu jak się zainstaluje, to klikamy w, o tutaj, o, skończone. O. I instalujemy. Jak nam się zainstaluje, no to możemy się cieszyć grą.